Nie tak dawno na kujawsko-pomorskim niebie mieliśmy sposobność podziwiać pełnię Księżyca. Nic nadzwyczajnego, przecież pełnia występuje co miesiąc. Owszem, ale tylko jedna pełnia w roku ma fundamentalne znaczenie dla naszego kalendarza. To według niej ustalane są daty tak zwanych świąt ruchomych, takich jak Popielec czy Boże Ciało. Punktem odniesienia dla wszystkich tych świąt jest Wielkanoc. Sposób ustalania daty najważniejszego dla chrześcijan dnia w roku jest ściśle powiązany z pełnią Księżyca, a dokładnie z pierwszą wiosenną pełnią. Regułę Wielkiej Nocy ustanowił Sobór Nicejski, nie mylić z Niceą we Francji. Dziś miejscowość nazywa się Iznik i leży niedaleko Stambułu. Biblia podaje, że Jezus Chrystus został ukrzyżowany tuż przed świętem Paschy, w dzień poprzedzający szabat, czyli w piątek. W starożytnej Judei rachuba czasu odbywała się według faz księżyca. Święto Paschy przypadało czternastego dnia pierwszego miesiąca wiosny, zwanego Nisan, kiedy księżyc był w pełni. Opierając się na tych wskazówkach, ponad trzystu dostojników Kościoła ogłosiło w trzysta dwudziestym piątym roku, że każdego roku Wielkanoc, czyli święto Zmartwychwstania Pańskiego, będzie przypadała w pierwszą niedzielę po pierwszej wiosennej pełni Księżyca. Jako święto ruchome Wielkanoc najwcześniej przypada dwudziestego drugiego marca, najpóźniej zaś dwudziestego piątego kwietnia. W dwudziestym pierwszym wieku najwcześniejsza data święta Zmartwychwstania nie wypada ani razu, a na rekordowo późną Wielkanoc poczekamy do dwudziestego piątego kwietnia dwa tysiące trzydziestego ósmego roku. Więcej o zagadce dat śmierci i zmartwychwstania Chrystusa, do której klucz zdają się mieć astronomowie, w Radiu Planet i Komet z Polskiego Radia P I K w lany poniedziałek po dwudziestej pierwszej. Wesołego Alleluja!
I had a vision of you.